Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. Ja jestem mister Frog i zapraszam do oglądania. I dzisiaj sobie zobaczymy najdroższe auta na świecie. I pierwszy samochód to McLaren Speciali za prawie dziewięć milionów. W ogóle ten samochód wygląda tak, mi przypomina taki statek kosmiczny. No serio, wygląda jak statek kosmiczny. I numer dziewiętnaście to Milan Red za dziewięć przecinek dwa miliona. Czemu te auta najdroższe wyglądają jak statki kosmiczne? Numer osiemnaście to będzie Aston Martin Vulcan. Za też dziewięć przecinek dwa miliona. W Forzie Horizon takiego mam. W ogóle wy wygląda jak taki... Mi to przypomina takie auto z takiej ym, jednej gry takiej, co taka łódka była. Co się zamieniała w auto. Numer siedemnaście to Ferrari F sześćdziesiąt America za dziesięć przecinek cztery miliona złotych. Ten samochód nie wygląda, jakby tyle kosztował. Ej, dosłownie. Ale to już są chyba z wyższej takiej półki pieniężnej te, te samochody. Numer szesnaście to Mercedes A M G jeden. Też chyba z Forza Horizon pięć. No. Za dziesięć przecinek pięć miliona złotych. Ja cię. Teraz to wygląda jak jakaś rakieta. Numer piętnaście to Pagani ym, Hurana Pizzi za dziesięć przecinek pięć milionów złotych. To to samo, co, ta sama cena, co była w tamtym aucie. W ogóle Pagani takie, one mają to do siebie, że co jakiś model jest, są podobne strasznie do siebie. Numer czternaście to Aston, Aston Martin Valkyrie, jakoś tak to się czy, czyta, i też za dziesięć przecinek pięć milionów złotych.
On wygląda jak z jakichś z filmów science fiction ze Star Warsów, taki statek. Jacie. Normalnie F jeden. Numer trzynaście to Ferrari La Ferrari F K K, oj, F X X K. Bardzo fajny samochód. Za dziesięć przecinek osiem milionów złotych. To prawie jedenaście milionów złotych. Numer dwanaście to Koenigsegg Jesko. On chyba jest najszybszym samochodem do świata do tej pory. Chyba pięćset na godzinę tam może chyba, chyba pojechać, nie jestem pewny, ale coś tam, chyba coś takiego. I za jedenaście przecinek dwa miliona złotych. Ojeju. Ej, to jest strasznie drogie. On się chyba serio rozpędza do pięćset kilometrów na godzinę, a przynajmniej tak w Forzie było. Numer jedenaście to Bugatti Chiron za jedenaście przecinek sześć miliona złotych. Ja myślałem, że, o, że Bugatti kosztuje z dziewięć milionów, siedem, coś takiego, ale że aż tyle? No, to jest, to już jest szybki samochód. Numer dziesięć to Ferrari Pinfara, Pinfarari Seggiero za dwanaście milionów złotych. Rozumiecie? Za dwanaście milionów. Jeszcze wygląda jak jakiś jacht albo łódka. Co jest w ogóle? Numer dziewięć to Bugatti Veyron by Mansroverani, jakoś tak to się czyta. Za trzynaście przecinek sześć milionów złotych. No, robi wrażenie i to serio. Numer osiem to Vimostr Lakan Hyperstone za trzynaście przecinek sześć miliona, tak jak w tamtym Bugatti. I on się pojawił w Szybcych i Wściekli siedem, co przeskakiwali przez te trzy budynki. Numer siedem to Lamborghini Sian, który jest przekozacki za trzynaście przecinek sześć milionów, taka sama cena. No, wygląda jak statek. Fajne auto w ogóle. Uuu, i mamy numer sześć Lamborghini Venom za osiemnaście milionów złotych.
No to te auto to jest Turbo Cybercox. Jak z Cyberpunka prosto wyjęty. Numer pięć to Koenigsegg C C X R Tarwinta za dziewiętnaście przecinek dwa miliona złotych. Co jest? Takie stare auto, a takie drogie. Uuu, teraz jakiś luksusowy. Numer trzy, cztery, Mercedes-Benz Mahabacha Elektro, co wygląda jak Rolls Royce i wygląda też jak łódka. sto trzydzieści dwa miliony złotych! Co jest? Numer trzy to Bugatti Conchite za trzydzieści pięć przecinek sześć milionów złotych. Co wygląda jak Chiron, ale trochę jak rakieta. Co jest? Numer dwa, wreszcie mamy ulubione auto moje. Ym, Numer dwa to Rolls Royce Speciale V za pięćdziesiąt dwa miliony złotych. Co jest? Jak też Rolls Royce jest waszym ulubionym samochodem, możecie napisać w komentarzu. Albo Mercedes. W ogóle napiszcie w komentarzu, jakie jest wasze ulubione auto, bo moje to Rolls Royce albo Mercedes. I numer jeden to Bugatti La Voiture Noire za siedemdziesiąt sześć milionów złotych. Co jest? Tam jakieś auto obok stało, widzieliście? To też przypominało jakąś łódkę. Oto to. Co jest? A na dzisiaj to już było wszystko. Na razie, dzięki, cześć!